Witajcie. Pewnie w dzieciństwie każdy z nas marzył o dokonaniu wielkiego odkrycia. Wyobrażaliśmy sobie, że kamień znaleziony na podwórku to klejnot, albo szukaliśmy skarbów w starej kanapie. Cóż, chyba każdy dorosły chciałby na nie natrafić. Oczywiście szanse na takie szczęście są bliskie zeru, lecz nie jest to niemożliwe. Dzisiaj opowiemy o właśnie takich przypadkach. No to ruszamy! Być może zauważyliście, że bardzo często odkryć archeologicznych dokonuje się w trakcie prac budowlanych. I ta historia nie jest wyjątkiem. Kilka lat temu w szwajcarskim Zurychu znaleziono grobowiec sprzed ponad dwóch tysięcy lat. Już trumna była niezwykła. Wykonano ją z całego pnia drzewa, a w nim pochowano kobietę w bogatej szacie i cennej biżuterii. Szczegółowa analiza kości znaleziska wykazała, że kobieta żyła w dolinie rzeki Limmat, z której pochodzili też jej przodkowie. Kobieta w chwili śmierci miała około czterdziestu lat i najwyraźniej należała do klasy wyższej. Pochowano ją w wełnianej sukience, wełnianym szalu, skórzanej pelerynie i pięknym naszyjniku z bursztynu i szkła, a ponadto na jej rękach umieszczono bransoletki z brązu, a na szyi łańcuszek z ozdobnymi zawieszkami. Według naukowców ciało kobiety było w bardzo dobrym stanie, co z kolei może świadczyć o tym, że za życia nie zajmowała się ona pracą fizyczną, na co mogły sobie pozwolić, nawiasem mówiąc, przedstawicielki wyższej warstwy społecznej. Gdy ocean wyrzuca na brzeg ciało człowieka, wywołuje to lawinę pytań ze strony policji i mieszkańców, ale jeśli jest to dwumetrowy ludzik Lego, pytań pojawia się jeszcze więcej. W dwa tysiące jedenastym roku na jednej z plaż Florydy morze wyrzuciło na brzeg figurę człowieka z klocków Lego. Na jego koszulce napisano dziwne zdanie. Nie mniej prawdziwy niż ty, a na plecach Ego Leonard. Nawiasem mówiąc, cztery lata wcześniej identyczne figury pojawiły się na plaży w Holandii i Wielkiej Brytanii. Mieszkańcy Florydy natychmiast połączyli dziwne zdarzenie ze zbliżającym się otwarciem lokalnego Legolandu. Właściciele jednak odrzucili wszelkie powiązania z tajemniczym znaleziskiem. Co to więc jest? Efekt zatonięcia statku sterowanego przez figurki Lego? Performance współczesnego artysty? A może żart? Okazuje się, że to drugie. Autorem wydarzenia jest holenderski artysta Leon Kerr. Stworzył on nawet stronę internetową Lego Man, na której ludzik prosi użytkowników o podzielenie się swoimi historiami z podróży, a także opowiada o swoich przygodach. Prawdopodobnie słyszeliście o czymś takim jak kapsuła czasu. Zwykle zostawia się w niej przesłanie dla siebie lub przyszłych pokoleń. Efekty mogą jednak przekroczyć wasze oczekiwania, ponieważ życie jest nieprzewidywalne i nawet w krótkim czasie może się wiele zdarzyć. Jeszcze ciekawsze od listu jest pozostawienie w kapsule jakiegoś przedmiotu, na przykład torebki. Kilka lat temu w pewnej szkole znaleziono torbę, którą ktoś zgubił sześćdziesiąt trzy lata wcześniej. Przypadkowo odkrytego przez robotników przedmiotu omal nie przeoczono, ponieważ pokryty był grubą warstwą kurzu.
Administracja szkoły przez jakiś czas bezskutecznie próbowała odnaleźć właścicielkę torby. Wreszcie okazało się, że była nią uczennica szkoły Patty Ramfoland, która niestety zmarła w dwa tysiące trzynastym roku. Torbę przekazano więc uroczyście jej dzieciom. Zawartość teczki, zgodnie z oczekiwaniami, w pełni odpowiadała wizerunkowi amerykańskiej nastolatki z połowy lat pięćdziesiątych. W środku była mała szczotka do włosów, kompaktowy puder, jasno-różowa szminka, karta biblioteczna, karty lojalnościowe kilku firm, parę czarno-białych fotografii, guma do żucia, a nawet harmonogram szkolnych meczów futbolowych. Znaleziono w niej też kilka monet, które spadkobiercy podzielili między sobą na pamiątkę po matce. Jeśli zgubiliście cenny przedmiot i nigdy go nie odnaleźliście, nie ma co rozpaczać. Jak pokazuje życie, zaginiony przedmiot prawdopodobnie wróci, być może nawet w tak niecodzienny sposób. Kobieta o imieniu Betty June Season odnalazła swój portfel po siedemdziesięciu pięciu latach. Dacie wiarę? Znaleziska dokonał hydraulik, który pracował w szkole w Illinois. Mężczyzna zajmował się wymianą rur podczas remontu pomieszczeń, gdy szkołę przekształcano w kościół. Niespodziewanie mężczyzna natknął się na skrytkę w damskiej toalecie, a w niej znalazł aż piętnaście damskich portfeli. Jedną z właścicielek portmonetek była właśnie Betty, którą udało się po latach odnaleźć. Starsza kobieta nie mogła uwierzyć własnym oczom, przecież od tamtej pory minęło jej całe życie. Okazało się, że w portfelu oprócz pieniędzy trzymała stare czarno-białe fotografie, na których między innymi był chłopak, w którym kochała się w latach szkolnych. To prawdziwa podróż w czasie. Irytujące reklamy prawdopodobnie nieraz przekonywały was, jak zarobić milion dolarów bez wstawania z kanapy. Ci studenci naprawdę wiedzą, jak to zrobić. Pewnego dnia grupka mieszkających razem przyjaciół postanowiła kupić kanapę, a żeby było taniej, zdecydowali się na mebel z drugiej ręki. Kto by przypuszczał, że studenci trafią prawdziwy jackpot? Reese Werkhoven, Kali Guasti i Lara Russo, mieszkający w amerykańskim miasteczku New Paltz, zapłacili za rozkładaną kanapę jedynie dwadzieścia dolarów. Byli całkiem zadowoleni z zakupu, ale po pewnym czasie coś przykuło ich uwagę. Wyglądało na to, że w podłokietnikach coś ukryto. Zaskoczeni przyjaciele postanowili sprawdzić, co im przeszkadza spokojnie oglądać telewizję wieczorem i natknęli się na coś niewiarygodnego. W środku była skrytka z pieniędzmi o wartości czterdziestu tysięcy dolarów. Takie znalezisko byłoby darem losu dla każdego, nie wspominając o wiecznie biednych studentach. Na początku cała trójka krzyczała z radości, sąsiedzi pomyśleli, że wygrali w lotto. Potem zaczęli zastanawiać się, na co wydadzą swoją część, ale wszystko pozostało w fazie marzeń. Studenci zdecydowali, że należy oddać pieniądze właścicielce, zwłaszcza że na kopercie znajdowało się jej nazwisko. Wystarczyło tylko ją odnaleźć. Okazała się nią starsza wdowa z Nowego Jorku. Ukryła swój majątek w kanapie, którą rodzina oddała do Armii Zbawienia. Z wdzięczności właścicielka podzieliła się ze studentami tysiącem dolarów.
Dla wielu osób sztuka nowoczesna kojarzy się z dziwnymi obrazami, a współcześni artyści wydają się szaleńcami, którzy nakładają plamy z farby w przypadkowych miejscach. W rzeczywistości styl ten nazywa się abstrakcjonizmem, a wśród koneserów takie obrazy uważa się za udany zakup. Jednym z założycieli tego gatunku jest amerykański malarz Jackson Pollock. Jego prace niektórzy uważają za wulgarne, inni za bzdurne, co nie przeszkadza im uzyskiwać na aukcjach milionów dolarów. Pewnego razu mieszkaniec Arizony znalazł w swoim garażu dziwny obraz odziedziczony po siostrze. Nie zastanawiając się długo, mężczyzna postanowił wezwać rzeczoznawcę, który z kolei nie mógł uwierzyć własnym oczom. Okazało się, że mieli do czynienia prawdopodobnie z oryginałem obrazu Jacksona Pollocka, a życiorys siostry, Jennifer Gordon, tylko potwierdzał tę historię. W połowie dwudziestego wieku Jennifer obracała się w intelektualnych kręgach artystów i właścicieli galerii. Według wstępnych szacunków koszt znaleziska wynosi co najmniej piętnaście milionów dolarów. Deklaracja Niepodległości Stanów Zjednoczonych jest jednym z najważniejszych dokumentów w historii tego kraju. Przyznawała amerykańskiemu państwu niezależność od Wielkiej Brytanii. Oryginał tego dokumentu uważa się za własność publiczną i przechowuje w archiwach krajowych w wypełnionym gazem szlachetnym pojemniku wykonanym z kuloodpornego szkła. Jednak na świecie istnieje około pięćdziesięciu egzemplarzy, a jeden z nich został znaleziony przypadkowo. Przechowywano go w zwykłej ramce do zdjęć w domu mieszkańca Houston Michaela Omara. Właściciel do niedawna sądził, że wiszący na ścianie dokument nie ma żadnej wartości, ale okazało się, że niesłusznie. W rzeczywistości kopia ta należała do jednego z ojców założycieli Stanów Zjednoczonych, czwartego prezydenta Jamesa Madisona. Michael wiedział, że jest jego dalekim krewnym, ale nie przypuszczał, że trzyma w swoim domu prawdziwy skarb. Często ci, którzy pracują w ziemi, przede wszystkim rolnicy i budowniczowie, dokonują niesamowitych znalezisk. Zwykle są to nieznaczące historyczne artefakty, ale James Bristol z Michigan miał o wiele więcej szczęścia. Rolnik, który zajmował się uprawą soi, pewnego razu odkrył na swojej działce pozostałości ogromnego starożytnego stworzenia. Okazało się, że to nic innego jak włochaty mamut, który zamieszkiwał te rejony około dwunastu tysięcy lat temu. W ziemi znalazły się jego kły, czaszka, żebra, miednica, łopatka, kręgosłup i jedna rzepka. Według naukowców reszta może być pochowana gdzieś indziej przez ludzi, którzy prawdopodobnie zabili to stworzenie. Stroiciel fortepianów Martin Beckhaus zajmował się starym instrumentem, który przekazano miejscowej szkole. Jego uwagę przykuł dziwny dźwięk klawiszy. Gdy stroiciel zajrzał pod klapę, znalazł kilka materiałowych woreczków ukrytych w mechanizmie instrumentu. Myśląc, że to głupi żart, Martin wyjął woreczki, zajrzał do nich i nie mógł uwierzyć własnym oczom. W środku były stare monety warte majątek. Okazało się, że fortepian powstał w Londynie na początku dwudziestego wieku, a w ręce poprzednich właścicieli trafił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku.
Przez wiele lat nikt nie zauważył ukrytego w nim skarbu, dopóki nie przekazano instrumentu na cele charytatywne. Monety ukryte w środku miały wartość pięciuset tysięcy funtów. Nawiasem mówiąc, historia ta nie skończyła się dobrze dla byłych właścicieli. Zgodnie z prawem brytyjskim stroiciel, który odkrył skarb, otrzymał połowę, a sama szkoła, która w tym czasie była właścicielem fortepianu, dostała drugą część. Rodzina filantropów ostatecznie nie otrzymała ani grosza. Jeśli wam się podobało, łapki w górę. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.